Elo widzowie, elo widzowie. My sobie w Brawla gramy. Z moim kolegą. Ej, ja idę po... Ej, widzieliście? Tam był napisane SAS. Sus. Ty będziesz SAS, jeżeli nie zostawisz łapki w górę i suba, to będziesz sasem Among Usem. Nie no, oczywiście żartuję. Dobra. Lecimy.
Tak jak pisało, 50 kreski.
A masz! Uciekać! Ej, ratuj!
No nie ratuję cię! Ginę! Prawie zginąłem.
Tylko nie. Dobra. Lecimy widzowie, lecimy widzowie. Elo Elit. Elo Elit.
Ajajaj.
A masz, a masz, a masz, a masz.
Szybko, szybko! Franka zabijaj. To ma jest tam dobre. Nie, nie. Dobrze! Yeah.
Ej, pomóż!
No już, gdzie ty jesteś? O, masz, bo. Zabiję.
Pum! Pokonany!
Dawaj, dawaj. Na bo. Szybko, szybko.
Jej, widzowie, dobrze, polecieliśmy. My sobie nazbieramy żetony, więc... Dla was to będzie sekundka. To już nagrywam. Dobra. <laughs> Dobra, widzowie, mój kolega może jeszcze tylko 10 minut grać, już nie. Nie pytajcie się, dlaczego on też mi nie mówi. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy.
Nie, nie idź tam. Na nich.
Nie idę, nie idę.
O.
Ale oni sami przyjdą.
Dobra, jest, Daryla zabiłem. Mam zaraz, El Primo się zaraz zabije. Nie, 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 nie! El Primo mnie zabił. Tam w nosie. Nosie, prosie. Dobra, jest, zabiłeś Gejla. Dobra, dobra.
Nubek.
Tam trzeba iść po niego, po niego, po niego. Nie, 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 nie.
Dobra, dajemy widzowie. Zginie, zginie. Tak jest, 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 jest. Dobra.
Dawaj, na Daryla, Daryla!
Idę, mam 8 cubów.
Nie, kurde.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź.
Przepraszam, muszę zginąć. A inaczej nie można.
Kurde. Czwarte miejsce.
Nie no, nie da się. Dobra, pokonałem 5, jeszcze zostało mi 3.
-1.
Zostało mi 3. No i chyba będziemy robić potem opening jakiś króciutki, taki mały. Chociaż nie wiem, czy zostawię na kiedyś.
Poczekaj.
Nie no, zostawię na kiedyś. Kiedy będę miał tego Brawl Passa.
Czekaj, piszę.
A co? Dobra, to ja cię będę chronił. O, jesteś już? Grasz?
No, czytaj ponownie muszę.
Jezu, i zginęliśmy teraz.
Mieliśmy, no niestety, piąte miejsce.
Mhm.
No i co się dzieje u mnie? Patrz, co się u mnie dzieje.
No widzę, widzę. Co jest?
Dawaj, muszę zresetować wszystko i teraz chodzę w Brawl Stars.
No i polecam mój kanał bardzo. Otwieram wszystkie jajka. 5 wyświetleń! Widzowie! Szybko! Szybko to wbiliśmy.
Mam, dobra, teraz muszę mieć szczęścia. Muszę mieć szczęście.
Ej, szybko widzowie to wbiliśmy jakoś. Nie wiem, jak wy to szybko tak wbiliście.
Uwaga. Nie będzie nic, kurde. O nie.
Dobra, ja otwieram jednak. Ja jednak otwieram. Będę do 10 gemów. Bo to jest mój maks.
O nie czas.
<laughs> A nie. Dobra, otwieram wszystko, co się dało mnie. Big Boxa na początek. Słabo. Mała skrzynka słabo. Wszystko słabo. 10 gemów słabo. Duża skrzynka słabo. Wszystko słabo, co otworzyłem. No i zasubskrybujcie ten kanał z dzwonkiem, żeby was żadne filmy nie przegapiły. Uuu! Będzie jeszcze trochę tego. Dobrze, że akurat dałeś radę, bo by mnie Mortis uderzył łopatą. Nie no, widzowie. Dobra.
Ty idź po lewo, ja prawo.
O ty, Jessie. A masz Jessica.
Nie, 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 nie. Masz Jessica, Jessica, Jessica.
A! Bika.
Nie, co ja
Jessica ma bika. A masz.
Jessica Maria.
I pum, pum, pum.
Wszyscy niech w komentarzach piszą, że...
Jessica to bika.
No.
Piszecie chcę peta i Jessica to bika i dajecie jeszcze nick, to dostajecie peta.
Nie, co?
Nie. No ja się podaję.
Nie. No spoko, loko na Maroko.
Dobra, jeszcze mamy kilka minut jeszcze tylko.
10 minut jeszcze mamy przecież.
I polecam kanał among.usik. Nie, amo.ng.usik i Molted Spacja Freddy. Te dwa kanały polecam. Są fajne. Ja je lubię. My się nawet znamy. Dobra.
Ja tu przejdę? Nie. Trzymamy się do kupy.
Co? A widzowie to słyszą.
Jesteśmy razem na tych fotach.
<laughs> Widzowie, jutro zrobię jakiś rap. Jeżeli dobijecie 7 subów przez ten jeden dzień, to jutro wleci rap lub do 7 subów kiedy będzie lub w ogóle jak już dojdzie, to robię rap. O Brawl Stars i tam innym.
Rapu, rapu, rapu.
Wiem, że to będzie trochę tak, trochę będzie cringe, bo ja nie umiem śpiewać.
A nic tam.
Będzie trochę cringe, więc no.
Cringe bitch. What the
Cieszę się, że nie powiedziałeś.
f, ty, fy.
Nie no, widać i tak to rozumiem.
Co tutaj są?
Awaryjne przyjście!
Awaryjne przy. Musisz 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Jest!
I teraz dopiero mam ulta pierwszego.
I dostaną, nie powiem co. Wiesz chyba. Wiecie chyba w co. W to, co chcą nas uderzyć.
Idą do nas.
To, co teraz uderzyli tam, gdzie...
Nie, co?
A, dobra, drugie miejsce, zawsze coś. Bo ja mojego kolegę widzę na Teamsach i widzę, co on robi akurat. Jezu, ten śmiech będzie... Czekaj, nie. Na razie nie.
To jest TikTok. Tak na TikToku trzeba tańczyć.
No właśnie. Dobra, otwieram.
Arena Isabella.
Cicho, ja nagrywam.
Nie. A. A. Halo. Patrz na to, patrz na to. Czekaj. A? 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 A?
Ten śmiech będzie słychać na odcinku. I zapraszam na mój klub Igi od 0 pucharków. Każdy może dołączać. Proszę.
Polecam ten klub. Dla mnie najlepszy.
Każdy Polak może wchodzić. Zapraszam na mój klub. Piu, piu. Ej, ej, Martis, nie bij mnie po moim kolanie. A masz, a masz, a masz tą moją żabą.
Tak oczy potrzebne.
A masz tą moją żabą. Dobra, chyba to koniec, nie wiem.
A skarpetką! Gram skarpetką!
Ale chyba sobie żartujesz. Oni to słyszą.
Nie żartuję. Przemeś, tak będę mieć tam skarpetkę, będzie.
A masz. Dobra, ostatnia rundka, już kończymy ten odcinek. Lub zatrzymam po prostu, bo za długo będzie trwał. Chwilkę.
Mnie też nienawidzę.
Widzowie będą śmiercieli, do. Widzowie. Widzowie, to już chyba coś poszło nie tak. Dobra, chyba to koniec, elo.